Dzień dobry. Dziś dla Was takie nietypowe rozpoczęcie raportu z naszej farmy przed moim domkiem w taki dżdżysty dzień, ale zapraszam Was do oglądnięcia takiej relacji, co ostatnio działo się na naszym gospodarstwie. Miłego oglądania. Wejście na kwaterę. Ustawiłem im tylne ogrodzenie, żeby nie cofały się już na to suche pole. I w tej chwili przechodzą na kwaterę. Rozciągnęły się troszkę. Zrobimy takie wąskie wejście, ale sobie poradziły. Zobaczcie, tam mają rozstawione kwatery, a tutaj jest ustawione tylne ogrodzenie, żeby już do tej części pola nie wchodziły. O. Ostatnie osobniki w stadzie. Zawsze się znajdzie jeden idiota, który poszedł nie tędy, co trzeba. O, monguś idzie. Tu idą cielaki. Biegnie nasza żyrafka. Jak ją nazywamy, bo ma takie plamki jak u żyrafy. Biegną cielaki. Jak widzicie, wybiegane nieźle. No, a dwa poszły tam, gdzie nie trzeba. I teraz będzie awantura, jak mają się dostać do stada. No. Jak widzicie, ryzykują troszkę. A tamten się już nie potrafi przecisnąć. Następny cielak tą samą drogą. O, i tam widzi sprężynkę, ale nie, pod sprężynką będzie chciał przejść, zobaczcie. A tu masz otwarte. Zobaczy czy nie zobaczy. Będzie chciał iść za innymi cielakami. Ale nie. Tego sprężynka przytrzymała. Boi się mnie. Muszę się cofnąć. Może inny mu pokażę, gdzie ma wejść. A go jednak, jednak. Musi przejść tędy. No i będę głodować. O, następny. Co tam pastuch? W ogóle nie będziemy się go słuchać. Teraz muszę się przegonić.
Wejście angusów na nową kwaterę. Troszkę się rozbiegły w inną stronę i zaraz będziemy je gonić po polach. Ale tu sobie przez mostek przechodzą, nie mają z tym problemu. Ale Karina pobiegła i zarządziła migrację. I teraz wszystkie już przejdą tak, jak powinny. A na końcu moje podhalany. Zobaczcie, jak one tutaj wchodzą, jaka piękna urosła to trawa. Nie ma jak jednak wilgoć. Dużo wilgoci powoduje, że trawy się też dużo pojawia. No i ostatnie cielaki. Maluszek przeszedł, jest jeden cielaczek ostatnio urodzony. No i pięknie stado wygląda na nowej kwaterze. Angusy przeszły się z mostka, z mostku na tą kwaterę. Skupiły się tutaj, zobaczcie, jak położyły te rdesty, jak położyły trawę. Ale jestem pewien, że jak jutro przyjdę, będzie to wyjedzone do ziemi. No trawa wyrosła wyśmienicie, te warunki pogodowe, które mieliśmy, ta woda, która spadała tutaj, naprawdę zrobiła nam wyśmienitą robotę. Jak widzicie, tej trawy jest naprawdę tutaj dużo. Weszliśmy w prawie dobrym momencie, kiedy te nasienniki są wytworzone i kiedy będą się rozsiewały nasiona. Pięknie sobie pobierają tą paszę, pięknie jedzą. Fajnie stado się skupiło. A kwatera poprzednia będzie już sobie odpoczywała. Tak się złożyło, że znowu przy zachodzie słońca weszły na nową kwaterę. Poprzednia była i tak duża. Miały do dyspozycji naprawdę duży kawałek. No i teraz ta też jest taka olbrzymia. Zawsze na początku wejścia na kwaterę dajemy im większą kwaterę, aby mogły się rozejść swobodnie. A później już będziemy wydzielać im naprawdę delikatnymi takimi kąskami, aby mogły po prostu się posilić. No zobaczcie, jak to fajnie, jak tu bioróżnorodnie, jaka tu jest różna ta trawa, a nawet i chwastnica się pojawiła. Dużo rdestu, koniczyny. Na bogato mają tutaj, naprawdę na bogato. Zobaczcie, jak tutaj to wychodzi. A angusy wybredne nie są. Wszystko to wyjedzą. Nam, mam nadzieję, że będę Wam mógł pokazać, jak pięknie to zostało przez nie wyjedzone.
No cieszy oko. Zajęte są jedzeniem. Nie zwracają nawet uwagi, zobaczcie na te moje podhalany, które sobie chodzą wobec stada. Minęło właśnie dwadzieścia cztery godziny od czasu, kiedy wpuściliśmy angusy na nową kwaterę. No i możecie zobaczyć, jaka jest różnica. Tej zieloności, którą tu wczoraj widzieliśmy, już nie ma. Angusy część wyjadły, część przydeptały. Jak widzicie, no trochę się obskakują, bo krówki mają jeszcze rójki. I Bongo tutaj mocno pilnuje, bo wolce próbują też skakać po krówkach, czując zew natury, nie mogąc jednak nic zdziałać. Także zobaczcie, pięknie tutaj zjadły to, co mogły zjeść. W tej chwili pójdą za mną, damy im nową kwaterę. O, będę pokazywał, jak one za mną idą. Całe stado. Czekają na nową kwaterę. Niestety zdarza się czasami, że przejdą cielaki, tak jak o tutaj, i przydepczą troszkę tą trawę. Ale nie ma takiej tragedii. Angusy w to wejdą i też to wyjedzą. Nawet takie przydeptane. Także kwatera, którą wczoraj dostały, była w miarę dobrze dobrana, bo, bo ładnie to wyjadły. O, Bongo idzie tutaj blisko. Ładnie to wyjadły, jak widzicie. Co mogły, co mogły, nawet sity poprzygryzały troszkę. Część pozdeptywały. No i tą zielonkę też, też ładnie wyjadły. O, idzie za mną całe stado. Tam jest kołowrotek, więc dlatego muszę tu iść. O, coś się przepychają. Któraś za szybko wyszła. A to nowy urodzony cielaczek. Ma dopiero trzy dni, a zobaczcie, jak fajnie już biega. Pora na kolczykowanie. Takiego urodził się byczek. Także stado się powiększyło. Aha, to prysznic na rozkopywaniu. No i te nasze czorty tutaj przybiegły. Będą wkurzać nasze stado. Zaraz im dam kwaterę. Jak widzicie, ustawiona następna bariera. Zaraz szczęśliwe wejdą na tą nową. Angusy już dostały swoją kwaterę, już pobierają sobie tutaj pokarm, a my jesteśmy w trakcie rozstawiania następnego, następnej kwatery. Tu Karina idzie prosto z kołowrotkiem. Możecie zobaczyć, jak ta trawa ładnie wyrosła. Idzie z kołowrotkiem, powoli, nie spiesząc się, bo przecież to nie są zawody. Ja mam czas na to, żeby spokojnie tutaj nagrać.
A wyszedł tutaj ten maluszek, który się niedawno urodził. Spryciol. Zobaczcie, jaki sprytek, fajny. No i całe stado rozkoszuje się tutaj nową kwaterą. Wyjadają zielonkę, jak widzicie. No bo przecież nic innego tutaj nie ma. A my ustawimy im kwaterę na następne dwanaście godzin, które otrzymają jutro rano. O. Tak chętnie to wyjadają, że nawet nie ma co tutaj komentować, jak widzicie. To warto tylko popatrzeć na nie. Akurat wolec, który tutaj stoi. Pięknie wyrósł. I pod pastuchy. No się pięknie rozeszły. Nasz byk Maniuś idzie w zaloty. Idzie w zaloty do naszej krowy Staśki. Pierwszy raz był wypuszczony ze swojej zagrody i tak się cieszy chyba. O. Pierwszy raz coś takiego obserwuję. Nasza e, krówka Staśka ma rójkę dzisiaj, to nawet tak mocną. No i Maniek wyszedł do niej. Tu wpuściliśmy go. Rodeo takie odstawia. Trochę wiatr wieje. Chyba od czasu, kiedy został zamknięty w wybiegu, nie był tak wypuszczony na pastwisko. A Wiesia w ogóle się nim nie przejmuje. No, powąchali się.
O. Staśka chce po nim skakać, bo ma rójkę, a to odwrotnie powinno nastąpić. Maniek powinien skoczyć. Dobra, ja na chwilkę ich tu zostawię, bo mogą się czuć spłoszeni, ale będę obserwował też, co tu się dzieje. Chciałem dzisiaj pokazać też, jak działa przyroda. Zobaczcie, ile tutaj jest babki. Całe pole obrośnięte babką. Za niewiele, nie ma za dużo trawy, ale tej babki tutaj jest naprawdę dużo. Skąd ta babka tutaj się wzięła, a skąd wycofała się trawa? A wzięła się stąd, że to miejsce, akurat tutaj widać, jak ono jest rozległe, to miejsce wydeptały wcześniej w tym roku angusy. To jest takie miejsce, w którym, zobaczcie, jaka to jest granica pomiędzy runią pastwiskową a tą polem babki. To było takie miejsce, tak jak tutaj, to czarne, w którym angusy sobie stały, utworzyły taki okrąg i wokół niego deptały. Tam dalej jest następne takie miejsce. W takich miejscach troszkę się cofa, trawa wycofała i zamiast trawy natura przysłała coś innego, żeby przykryć glebę, która jest dla niej źródłem funkcjonowania. No i przykryła to babką lancetowatą. Angusy bardzo ładnie ją wyjadają. Zobaczcie, to było to miejsce, w którym takie, taka rzecz się zdarzyła. Super zioła do tego, żeby wzbogacić dietę naszych angusów. Więc tutaj taką ciekawostkę chciałem pokazać. Widzicie, że nawet granica jest zauważalna. Tutaj jest po lewej stronie bardziej zielona, a po prawej rośnie ta babka lancetowata. No i angusy super fajnie ją wyjedzą. Także taka ciekawa obserwacja, co też się u nas stało na farmie. Kurczaki znowu przeciągnięte na nową kwaterę i znowu ten sam obrazek. Wyjadają koniczyny jak listki sałaty. Rozeszły się i wszystko, co jest wokół nich, skrzętnie jest wyjadane. Zobaczcie, jak pięknie wyjadają. Położy się taki i listek za listkiem. O, fajnie tam skubie sobie.
Najedzą się koniczynki, później zjedzą swoją karmę i w taki sposób powstanie zdrowie dla człowieka. Zobaczcie, ile tu jest tej kończyny. Jakie one mają królestwo. A zobaczcie, jak wyjadają. Po puściutko. Co mogły, skrzętnie wyjadły. Pięknie to wygląda. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kąciku poświęconym twórczości Tomasza i Jana Kwaśniewskich. Zanim jednak przejdę do fragmentu książki, który chciałbym Wam dziś przytoczyć, mały kącik reklamowy. Chciałem się pochwalić swoimi wydaniami. E, otóż być może pamiętacie, wydałem kiedyś taką broszurkę Rolnictwo Regeneratywne, to razem z Lubuskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego. Bardzo fajnie wydana taka broszurka. Ci, co przyjeżdżają do nas na, na szkolenia, mogli zobaczyć, niektórym też rozdawałem. Jest ta broszurka do ściągnięcia z strony Lubuskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego. W dziale broszurki można taką broszurkę znaleźć i w formie P D F a sobie ściągnąć. Ja mam też takie drukowane, bardzo, bardzo fajnie wydana, taka świetlista. No i z-, oczywiście fajna treść dotyczą-, dotycząca rolnictwa regeneratywnego, pastwisk, jak my o to wszystko dbamy, jak to, jak to robimy. Pokazane zdjęcia z wyglądania, jak to bale grazing u nas wygląda. Także y, fajna broszurka okraszona właśnie też naszymi y, tutaj y, zdjęciami. Napisałem teraz drugą taką broszurkę i została już wydana. Drób pastwiskowy w ramach rolnictwa regeneratywnego. Taka fajna broszurka poświęcona jedynie drobiu i też tutaj szczegóły, jak budowaliśmy kurnik, dlaczego, opisane jak hodujemy kury pastwiskowe, fajne zdjęcia, jak nasze kurniki na pastwisku wyglądają, jak kurki wyjadają tą ruń pastwiskową, jakie są tego efekty. To wszystko jest bardzo, bardzo fajnie opisane w, w tej broszurce. No, dostaję takie fajne pochwały, że jest to taka naprawdę no, kwintesencja tej wiedzy, którą udaje nam się tutaj zdobyć, jeżeli chodzi o chów i hodowlę zwierząt naszych, na naszych tutaj terenach. Także myślę, że też będziecie zainteresowani właśnie tutaj poświęconej brojlerom i, i kurom nioskom na pastwisku. Drób pastwiskowy w ramach rolnictwa regeneratywnego. Bardzo fajna broszurka wyszła, więc jeżeli jesteście zainteresowani, można sobie wejść na strony. Postaram się pod filmikiem tutaj wrzucić linki, z których taką broszurkę będzie można sobie ściągnąć. Dla zainteresowanych można sobie taką broszurkę ściągnąć. Chciałem Wam jeszcze pokazać tutaj kwartalnik Optymalni. W tym kwartalniku pojawiły się też moje artykuły. Zacząłem pisać do tego kwartalnika. Rolnictwo regeneratywne, to już jest drugi artykuł. Wcześniej to jest lato. Wcześniej była wiosna i w wiośnie tutaj były też moje artykuły, też o rolnictwie regeneratywnym, odżywianie się zgodnie z naturą, z naturą oczywiście człowieka. Opisałem tutaj troszkę o procesie chowu, hodowli zwierząt, a później jak to wpływa na nasz, nasze samopoczucie, na nasze życie, na nasze zdrowie. Cały czas powtarzam, że każdy posiłek, który spożywamy, to jest krótkoterminowa inwestycja w to, jak się czujemy, średnioterminowa w to, jak wyglądamy i długoterminowa w to, jakie mamy zdrowie. No i warto o tym pamiętać, stąd po prostu pisuję do tego optymalnego czasopisma, żeby podzielić się właśnie informacjami tak naprawdę od wideł do widelca, jakie, jaka jest najprostsza ta droga. I z tym się chciałem Wam podzielić. Taki mały kącik reklamowy, e, obydwie broszurki, jeszcze raz pokażę. E, postaram się zamieścić te linki, żeby one były dla nas wszystkich dostępne. No i na koniec chciałem się podzielić fragmentem książki. Myślę, że już nieraz go przytaczałem przy różnych rozmowach, ale sądzę, że nigdy dość ważnych fragmentów, tym razem z odpowiedzi na listy doktora Jana Kwaśniewskiego. Uważam, że warto przytaczać ten fragment od czasu do czasu, bo to jest właśnie kwintesencja od wideł do widelca. Dlaczego tak naprawdę mamy taką, a nie inną hodowlę, jak to wpływa na nasze organizmy i dlaczego właśnie w taki sposób to powinno wpływać, jaki, jakie wybory dokonujemy związane z naszym życiem, z żywieniem, a później z życiem, jak to na nas wszystkich wpływa. Posłuchajcie. Lepiej mieć wysoką inteligencję, być bogatym, mieć najwyższe wyniki w pracy, łatwo dostawać się na studia, mieć lepsze wyniki w nauce, w sporcie, mieć lepsze zdolności manualne, lepszy refleks, szybciej awansować w pracy i mieć niższą wagę ciała i niski poziom cholesterolu.
Aby te cele uzyskać, trzeba inwestować we własny organizm. To jest najważniejsza inwestycja dla jednostki i narodów. Jeżeli inwestujemy we własny organizm, no to przecież nic złego nam się nie może stanąć. Staną się tylko wyborne i dobre dla nas rzeczy. A skoro my będziemy dobrze funkcjonować, no to i nasz naród będzie dobrze funkcjonował. To jest kwintesencja tego wszystkiego. Oszczędzać trzeba na wszystkim, bo nie godzi się marnotrawić energii, która może pomóc innym. Ale nie wolno oszczędzać na jedzeniu, bowiem jeśli zacznie się oszczędzać na jedzeniu, trzeba będzie do końca życia oszczędzać na wszystkim. Jeśli nie będziemy oszczędzać na jedzeniu, nie będziemy musieli w swoim życiu oszczędzać na niczym. Jaka prosta kwintesencja. Jak zasilisz dobrze swój organizm, swój mózg, który będzie pracował idealnie, wtedy będzie podejmować trafne dla nas decyzje i nam będzie się żyło dobrze. Jeszcze raz wam to przeczytam, bo to jest, to jest kwintesencja, jeżeli chodzi o żywienie optymalne. Technikalia to oczywiście tyle białka, tyle tłuszczu, czyli tam jeden gram białka, trzy gramy tłuszczu i zero przecinek osiem grama węglowodanów na nasz organizm, na naszą masę właściwą, ale to są technikalia. Kwintesencją tego wszystkiego jest to, co w tych kilku słowach, tych kilku zdaniach zebrał doktor Jan Kwaśniewski. Oszczędzać trzeba na wszystkim, bo nie godzi się marnotrawić energii, która może pomóc innym. Ale nie wolno oszczędzać na jedzeniu, bowiem jeśli zacznie się oszczędzać na jedzeniu, trzeba będzie do końca życia oszczędzać na wszystkim. Jeśli nie będziemy oszczędzać na jedzeniu, nie będziemy musieli w swoim życiu oszczędzać na niczym. Wielokrotnie, jak sprzedaję swoje produkty, słyszę od ludzi, a że ten produkt jest drogi, czy jest za drogi dla mnie. Wtedy ja zawsze odpowiadam cierpliwie, tłumaczę i na końcu powtarzam, i musi pan, pani zobaczyć, dlaczego akurat panią na ten produkt nie stać. Może nie dlatego, że on jest za drogi, a może dlatego, że wcześniej była pani w sklepie, kupiła Pepsi-Colę, kupiła papierosy. Ma może pan, pani źle ustawione priorytety, co jest dla pani w życiu najważniejsze. A żywność, żywienie, jakie mamy, jest dla nas najważniejsze, bo to ono decyduje, w jaki sposób my żyjemy. Posłuchajmy dalej. Jeśli człowiek umie rozsądnie wydawać swoje pieniądze i umie ich więcej zarabiać, nie ma patologicznych potrzeb, może żyć zdrowo i godnie wszędzie, w Polsce czy gdzie indziej. Tak? Nie musi, nie musimy żyć w Polsce, możemy żyć gdzie indziej, ale oczywiście warto, żebyśmy żyli w swoim własnym kraju i żyli w tym kraju rozumnie.
Jeśli tego nie umie, nawet w Szwajcarii będzie bezdomnym nędzarzem. Oczywiście, jeżeli nie umiesz się dostosować do warunków w Polsce, to i niekoniecznie musisz się dostosować do warunków gdzie indziej. A to, czy umie, czy nie umie, zależy od tego, czym się żywi. Im gorzej się żywi, tym częściej musi być alkoholikiem czy narkomanem. Tym bardziej potrafi zmarnotrawić środki, jakimi dysponuje, i tym mniej na tych środków, ma tych środków dla siebie. Jeżeli trwonimy, kupujemy papierosy, kupujemy jakieś kole, kupujemy chleb, który tylko prowadzi do chorób, no to nie potrafimy sobie znaleźć miejsca do życia nigdzie. I będziemy nędzarzem w Szwajcarii, czy też w Polsce. Namawiam Was zatem, żebyście nie oszczędzali na jedzeniu. Bo jeżeli się nie oszczędza na jedzeniu i dobrze, według już technikaliów i formuły, zarządza się własnym organizmem, wtedy mamy dostatnie i dobre życie i nie musimy oszczędzać na niczym. Tego byśmy przecież chcieli. Długo się zastanawiałem, jak doktor Kwaśniewski mówił, że ży- żywienie optymalne jest dla człowieka. Dopiero Platon nam odpowiedział, czym jest człowieczeństwo. Człowieczeństwo zaczyna się tam, gdzie kończy się niewolnictwo. Nie bądźmy więc niewolnikami, bądźmy ludźmi niezależnymi, a to można uzyskać jedynie dzięki żywieniu optymalnemu. Serdecznie Was do tego zapraszam. Bardzo dziękuję za uwagę. Będziemy w kontakcie. Do usłyszenia. Pa.